Hej, e, witajcie w filmie budżetowym, który <laughs> nie byłam pewna, czy go nagram i czy on się w tym miesiącu w ogóle w jakiejkolwiek formie pojawi, ale pomyślałam, że zrobię to w taki sposób, w jaki to zrobię właśnie teraz. <laughs> E, otóż e, to nie jest film, gdzie będziemy rozpisywać budżet, czy, ym, czy rozkładać pieniądze do kopert, ponieważ ja już to zrobiłam dawno, sama. E, początek maja był dla mnie dosyć chaotyczny i sama się już w tym wszystkim pogubiłam i nie miałam za bardzo też kiedy Wam to nagrać, ani nie miałam jakby głowy do tego, ani czasu i tak, tak to jakoś wyszło dziwnie, że zrobiłam, postanowiłam już po prostu zrobić to sama. E, I tak się zastanawiałam, co z tym fantem teraz zrobić, jaki tu Wam film zrobić. No i pomyślałam, że po prostu trochę Wam poopowiadam, co tu się podziało. I y, podsumujemy sobie pierwszy tydzień po prostu. Pierwszy tydzień maja. Mm, też miała być, y, miał być film podsumowujący drugi, y, drugą część, drugą połowę kwietnia. I ten film się także nie pojawił, więc też Wam tu trochę podsumuję, co tu się podziało. Y, tak w ramach rekompensaty, powiedzmy. Y, tak. No więc w kwietniu, w drugiej połowie, czyli w trzecim tygodniu, mam nadzieję, że to ładnie widzicie, czy ja wyszłam poza kadr, bo już nawet nie wiem. Dobra, jest mniej więcej. W drugim tygodniu, trzecim tygodniu, w drugiej połowie kwietnia, ale w trzecim tygodniu na zdrowie poszło czterysta czterdzieści dwa złote, na jedzenie czterysta czterdzieści prawie, na kosmetyki trzydzieści cztery, na kieszonkowe dziewięćdziesiąt dziewięć, ubrania dwieście dwadzieścia cztery. Ponieważ kupiłam sobie buty, kupiłam sobie y, trampki i to był bardzo dobry zakup. E, teraz są, słuchajcie, tak ciepłe dni, że ja bym nie dała rady bez nich w tym momencie. Ja bym się ugotowała, więc e, to poszło z oszczędności. Ym, tak. Bardzo się cieszę z tego zakupu, te buty są super wygodne, bardzo je lubię. Na transport pięćdziesiąt trzy, na nieplanowane sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt. Yy, I szczerze Wam powiem, że już nie pamiętam, co ja tu kupiłam. Nie pamiętam. Kompletnie nie pamiętam, no ale wyszło sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt yy, w trzecim tygodniu. W czwartym na zdrowie tylko sto pięćdziesiąt, na jedzenie dwieście dziewięćdziesiąt cztery i zero sześć. Tu podejrzewam, że to była ta terapia.
Na kieszonkowe osiemdziesiąt siedem, na kosmetyki nic, na ubrania też nic, na transport pięćdziesiąt pięć i na nie-, nieplanowane dwadzieścia jeden. I razem wyszło w drugim tygodniu tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć dziewiętnaście, w trzy, tfu, w trzecim tygodniu tysiąc trzysta pięćdziesiąt sześć dziewiętnaście, w czwartym sześćset siedem i siedem groszy i łącznie wyszło tak, że y, na zdrowie wydałam tysiąc sto siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a planowane było osiemset dziewięćdziesiąt, na jedzenie tysiąc trzysta siedemdziesiąt sześć czterdzieści, a planowane było tysiąc osiemset. Ym, więc tutaj zaoszczędzone dużo. Zaraz Wam powiem, co z tymi pieniędzmi się stało. Y, kosmetyki osiem, tfu, kosmetyki osiemdziesiąt złotych pięćdziesiąt groszy, y, a wyszło, planowane było sto, więc się zmieściłam. Kieszonkowe dwieście sześćdziesiąt sześć na sto planowane, więc tutaj dużo, dużo. Ym, I też już nie do końca pamiętam, co ja tu kupowałam. No i teraz Wam nie powiem, co ja tu kupowałam. Ym, nie pamiętam. Nie pamiętam, słuchajcie, bo ja już y, nie spisuję sobie tak wydatków gdzieś, y, tak jak wcześniej w planerze y, finansowym. Taki miałam osobno. A teraz nie wiem, gdzie on jest w sumie nawet. Y, teraz już tego nie robię, po prostu tylko spisuję sobie na karty y, ze statusami finansowymi w moim... O Jezus, kurde, gdzie to jest? Teraz wpisuję to tylko tutaj na statusach finansowych w kartach kategorii. I no i to na koniec miesiąca zmazuję, więc już nawet nie wiem, co tam było. I... Ale wydaje mi się, że tutaj... Albo nie? Kurde, nie wiem. Bo kiedyś na pewno kupowałam książki z Harry'ego Pottera, dwa ostatnie tomy, ale już nie wiem, czy to było tu, czy to było tu, czy gdzie indziej. Także nie jestem w stanie Wam powiedzieć w tym momencie. Ym, tak. No ale dobra. I całość wyszła na planowane trzy trzysta trzydzieści, wyszło trzy czterysta sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt dziewięć. Więc nawet nie jest tak źle. Tylko trochę mniej. P, tylko trochę więcej wyszło. Um, I tym razem zrobiłam coś takiego, że słuchajcie, rozpisałam sobie w kwietniu mm, tutaj cały plan, a potem już kontrolowałam tylko te wydatki A resztę tam, czy na przykład, nie wiem, Bartek mi coś tam przelał, czy ja trochę wydałam więcej na telefon, yy, gdyż ponieważ yy, zmienili mi taryfę i teraz muszę co chwilę doładowywać konto, yy, więc będę musiała coś z tym zrobić i no tak nie może być i nie wiem, czy w ogóle operatora nie zmienię, bo, bo bez kitu. Więc już tego nie kontrolowałam jakoś specjalnie, nie zapisywałam sobie tego, tylko tutaj sobie kontrolowałam na takim, w takiej tabelce, gdzie mi przybyło oszczędności, a gdzie mi ich ubyło, więc wyszło to w ten sposób, że czwartego, widzicie tutaj czwartego kwietnia przyszło mi cztery stówki, tam podostawałam trochę hajsiwa. Yy, Tutaj jest dwieście siedemdziesiąt, to jest, to są te moje oszczędności, które ja odkładam od razu przy wypłacie. Potem tutaj mamy sto trzynaście osiemdziesiąt jeden, to jest z pierwszych dwóch tygodni kwietnia, tyle zaoszczędziłam. Tutaj właśnie wyszło, yy, poszło dwieście złotych na buty. Yy, resztę chyba wzięłam z awaryjnego, ale nie jestem pewna. Yy, tutaj wyciągam, o tak, tak, jednak tu. Jednak to było tutaj. Ym, dobra. Tutaj wyciągnęłam siedemdziesiąt siedem złotych na książki z Harry'ego i je wzięłam, te pieniądze wzięłam stąd. Stąd, z, z mojej gry oszczędnościowej. Mhm. Potem dalej wyciągnęłam sześć stów na wesele, bo byliśmy z Bartkiem na weselu ostatnio, pod koniec kwietnia i wyciągnęłam sześć stów z, mm, z mojej poduszki, albo bardziej w sumie nie poduszki, tylko funduszu awaryjnego. Ciężko to poduszką nazwać, bo nie takie jest założenie poduszki, żeby ciągle z niej coś wyciągać. Um, tak, a tutaj jest dziewięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt pięć, które y, zaoszczędziłam już pod, no, na sam koniec miesiąca. I jeśli chodzi o bilans tego wszystkiego, to wyszło mi, że na plusie jestem pięć czterdzieści sześć, więc zawsze coś. <laughs> Słuchajcie, zawsze coś. No ale tak, tutaj właśnie na mm, jedzeniu było bardzo dużo zaoszczędzone i co się z tym stało? Um, to są jakieś cztery stówki. Tu na pewno gdzieś w tych oszczędnościach wyszło trochę z tego jedzenia. Natomiast dwie stówki w ogóle wyciągnęłam dodatkowo na wesele. Stwierdziłam, że no, wypadałoby jednak trochę więcej włożyć w kopertę, a że udało się na jedzeniu zaoszczędzić, to czemu nie? Także to jest kwiecień, tak wyszło w kwietniu. A w maju yy, nie zrobiłam sobie tabelki oszczędnościowej, więc ja sobie to chyba tutaj szybko zrobię i Wam to ciachnę w montażu albo przyspieszę.
Yy, dobra. I teraz tak, nie pamiętam kiedy to było, ale to było, nie wiem, powiedzmy, że to było czwartego, plus dwieście siedemdziesiąt. Znowu to są te, no powiedzmy, fundusze celowe. No bo to jest na samym początku miesiąca, kiedy ja sobie to dodaję. Czy jest jeszcze w miarę jasno, czy zgasło nam się słońce za bardzo? Chyba, słuchajcie, mam nadzieję, że coś widać. Dobra. Chyba że ja zaświecę jednak. Dobra, musimy sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, czyli tak, dwieście siedemdziesiąt jest z funduszów, z funduszów, z funduszy celowych z początku miesiąca. Teraz mamy... Dobra, za chwilę. Um, tak, w pierwszym tygodniu, tylko mój pierwszy tydzień w tym miesiącu, czyli w maju, to w zasadzie były prawie dwa tygodnie, bo od pierwszego do dwunastego. Zawsze staram się robić tak, żeby kończył mi się tydzień w niedzielę. Jakoś tak mi się to prościej rozkłada, prościej mi się to kontroluje to wszystko. Także tak. Także jak na prawie dwa tygodnie siedemset osiemdziesiąt siedem złotych na jedzenie to wcale chyba nie jest tak dużo. Wydaje mi się. Nie jest tak źle. Ale zrobiliśmy bardzo duże y, zakupy. Ym, szkoda, że nie udało mi się tego nagrać, bo tam się dużo działo, ale, ale no trudno. siedemset osiemdziesiąt siedem złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Duże zakupy za trzy stówy w Lidlu tutaj pod koniec tygodnia wpadły. Tam też kupowałam rzeczy na sernik Bartkowi do, do, do pracy, także tam dużo, dużo się zadziało. Jeszcze kupowałam owoce typu borówki, maliny. Także no trochę wyszło, ale to były całkiem spore zakupy, więc, więc, więc tak. Na zdrowie osiemset dwadzieścia trzy czterdzieści byłam, słuchajcie, u ginekologa i zapłaciłam bardzo dużo. Ym, I nie, do, nie dość, że zapłaciłam bardzo dużo, to jeszcze kompletnie jestem niezadowolona z tej wizyty, więc jej. No cóż. Na kosmetyki dziewięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt sześć, planowane było sto, więc już yy, praktycznie Na styk, ale powiem Wam, że w tym tygodniu, czyli w drugim tygodniu już trochę wydałam znowu, więc już, już mi te sto złotych nie starczyło. No ale tak to wygląda, jak się y, nagle wszystko pokończy. No trudno. Na kieszonkowe nic, na ubrania nic, na transport y, trzydzieści sześć złotych, nieplanowane siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt osiem. Co to było? Nie pamiętam. Aha, byłam tak, na poczcie, na kserze, na ksero. Yy, ksero to sobie kupiłam zeszyt yy, do nauki, potrzebuję notatki sobie porobić i dwa yy, zakreślacze. I byłam jeszcze w Kerfie. Aha, w Kerfie musiałam kupić, słuchajcie, ym, blachę na placka. Oprócz tego kupiłam jeszcze płyn do prania i krzyżówki. Ale już jakoś tak wszystko wpisałam w nieplanowane. W sumie nawet nie pamiętam, dlaczego tak zrobiłam. Chyba zapomniałam, że to powinnam rozdzielić. No trudno. Yy, także razem za pierwszy tydzień wyszło, pierwszy tydzień, aka pierwsze prawie dwa tygodnie, wyszło tysiąc siedemset cztery i pięćdziesiąt groszy. Yy, zapiszę sobie to tak. Także tak, tak to wygląda. Yy. A jeśli chodzi o oszczędności pierwszego tygodnia, mamy pudełko, a w pudełku mamy, uwaga, trzydzieści osiem złotych równe. Jak to się stało, że tym razem równe? Otóż trochę sobie pozmieniałam, jeśli chodzi o moje y, zasady, że tak powiem, nie chcę w sumie teraz tego... Kurde, jak ja to otworzę? Dobra, może tak. <laughs> Nie wiem, nie wiem, słuchajcie, mam tutaj drobne, które po prostu zostały i które postanowiłam ich nie wyciągać stąd. Uznałam, że takie drobiazgi będę zbierać dopiero na koniec miesiąca tym razem. A te grubsze do złotówki po prostu będę odkładać każdego tygodnia, czy co dwa tygodnie. Zobaczę, jak to wyjdzie tym razem. Tak, co jeszcze zmieniłam? Zaczęłam chodzić normalnie z moim portfelem na zakupy i wkładać sobie potrzebną ilość pieniędzy tutaj, a nie chodzić z całym moim czarnym budżetownikiem na zakupy, bo to jest tak, no, średnio wygodne jednak. A też miałam cały czas dostęp do wszystkich pieniędzy, więc no jak się przechodziło na przykład koło Rossmanna, to kusiło, nie? A tak to, to przynajmniej wiem, że nie planowałam tam iść, więc tych pieniędzy ze sobą nie mam. Więc o tyle było jakoś tak prościej zapanować nad sobą, ale no, no, no mam nadzieję, że, że to mi bardziej będzie służyć teraz niż wcześniej, tak jak, tak jak to robiłam. Nie wiem, ile mam już na liczniku. dwadzieścia minut. O kurde, ciemno jest jak w dupie. Niedobrze, niedobrze. Się nie zebrałam wcześniej do nagrywania, no to teraz nam słońce zgasło, nie? Dobra. Ale dobra. Zobaczmy, co teraz możemy z tym y, hajsem zrobić. A w ogóle jeszcze tu powinnam wpisać. Nie wiem, czy wy to będziecie teraz widzieć ładnie, czy raczej kijowo. Y, czyli tak, dzisiaj jest, uwaga, piętnasty. Wpisujemy plus trzydzieści osiem. Dobra. Y, I wpiszemy sobie może pierwszy tydzień, żeby nie było. Żeby było wiadomo, skąd się to wzięło. No ale widzicie, pierwszy tydzień się w niedzielę zakończył, a ja to w środę dopiero nagrywam, <laughs> więc... E, dobra. Ale tak. Zaczniemy się, zaczniemy sobie. No, zaczniemy sobie. Zaczniemy sobie od wyzwania pięćdziesiąt dwa tygodnie standardowo. Dzisiaj, jak już patrzyłam, jest dwudziesty tydzień, a mamy tutaj, tak, brakuje nam dyszki. Myślę, że możemy sobie te dwie piątki wyciągnąć i włożyć dwadzieścia. Pam, param. piętnasty, piąty plus dziesięć, dwieście. Dobra, czyli to mamy załatwione. I teraz mamy dwadzieścia osiem zeta. Myślę, że sobie możemy spróbować tutaj zagrać. Nic tu pewnie nie widzicie. No dobra, nieważne. Zagramy sobie. Się zastanawiam, czy wyciągać trzy karty, jak to powinno, powinnam robić, czy może jedną, dwie. A, zobaczymy. Spróbujemy trzy i zobaczymy, co się <laughs> stanie.
No tu generalnie najwięcej chyba można dwieście pięćdziesiąt złotych wylosować, bo chyba jokery są tylko dwa. Jokery są za sto złotych, asy za pięćdziesiąt, króle za dwie, fu, za dwadzieścia, jubki za dziesięć i damy za piętnaście. Więc no. No ale prawdopodobieństwo dwieście pięćdziesiąt złotych to trochę jest hmm, trochę małe, więc nie. <laughs> Dobra, zobaczymy, co tu wyjdzie. Wyjdzie nam tak. Raz. A, powiedzmy, że aj, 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 tu dwa i trzy. Trochę się boję, wiecie? <laughs> O! No popatrzcie, na tyle nisko, niskie y, kwoty, że możemy spokojnie to tutaj wrzucić. Czyli mamy pięć, y, dziewięć, trzynaście. Tak, trzynaście. Słuchajcie, tu drobnych znowu nazbierało. Już strasznie ten segregator jest ciężki, ale co zrobić? Yy, la, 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 dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden. Dobrze, piętnaście, pięć. I lecimy dalej. Zostało nam, zostały nam trzy piątki, więc wiecie co zrobimy? Nie będziemy się pierniczyć, tylko wrzucimy to tu. Do wyzwania pięć, no, no, wyzwania dwieście złotych w piątkach. Tak, jest sześćdziesiąt pięć, dwa, cztery, pięć, dwa, trzy, trzy razy pięć jest, Jezus, siedemdziesiąt pięć, osiemdziesiąt powinno być. I tak będzie dobrze. Jeszcze trochę będzie, będziemy w połowie tu. Dobra. Czyli to wrzucamy, wrzucamy.
No i to by było na tyle z oszczędności tego tygodnia. Tu Wam się jeszcze pochwalę, że ukończyłam yy, wyzwanie pięćdziesiąt złotych w złotówkach i zaczęłam je na nowo ostatnio. A to pięćdziesiąt złotych, które uzbierałam, poszło tu. Tym się proszę nie sugerować, to nie jest apteka. To są moje oszczędności na cel ubrania. Ym, jedna skarbonka to jest pięćdziesiąt złotych i tak sobie tutaj, nie tu, tak sobie tutaj odkładam teraz. Będzie odkładane. Dobra. Tyle. Chyba. Tyle? Tyle. Yy, tak.